Miłek, witam was. Witam was, witam was w dzień Wigilii, także jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dzisiaj oczywiście mamy tutaj o logowanie se. Wszystkiego najlepszego, ponieważ to jest już Wigilia, więc jak tego Wesołych Świąt, jak to tutaj wam mówiłem w poprzednim odcinku, ale no dobra. Dzisiaj se gramy, już se klikam w ten mecz, na przykład nie wiem, jakiś inny mecz, o. Okej, gramy o tyle, jeżeli będzie dużo wyświetleń, dużo łapeczek, będziemy grać po więcej, włączam głos i co? Lecimy, jeden, ja nienawidzę mieć jeden. Mam taki fajny pomysł, że nie wiem, cały czas się muszę wysłać złe emotki albo płacząca. Nie wiem, zobaczymy. A to. Dawać jeden, dobra, patrzcie. Teraz będziemy mieć jeden, nie. Ma sześć. <laughs> Jakiego teraz w konia zrobię? Czemu? Nie, dobra, w sumie teraz tak, ja uciekam. Teraz on będzie mieć trzy, ja to wiem. <laughs> No dwa. Pięć to ucieknę, no nie będzie mieć raczej sześć. Trzyma. No. Jeden brakuje, ale on też mnie może zbić. <laughs> Ma dwa. Dobra, zostawię się. No i teraz tak, jesteś bez ruchów. Tam ma. Aha, on ma tam pionki, dobra. Nie widziałem tego. Nie widziałem tego. Myślałem, że tam też jakieś mam. To policzyć, ile odcinkach ile w ogóle ja razy przegrywam w to. Po miliardami. No i czemu ja mam cztery, a nie trzy? Naprawdę za chwilę będę ryczeć cały czas. No ja raz będę mieć jeden. No i co? Dupa, Jasiu. I tyle, nie da się grać. Chociaż przynajmniej to jest uczciwe. Co? Jak on ma dwa znowu? To jest nierealne. Dobra, gin. Gin. Zostaje on teraz tak ze nie no tam. Gin. Dobra, jestem teraz tak, jestem tak. Obydwoje na razie, że możemy zostać za każdy ruch zbity. Dobra.
Zaliczyłem jakiegoś killa, nie jest źle, dodatkowy rzut. Dodatkowy rzut za to. Dobra. Musimy teraz tak go tutaj zbić, ale brakuje ja trochę, więc... 6. Ucieka? Co robisz? Mi daje. Jeszcze beka. Co będzie największą beką, jak ja to wygram. Ale niestety. Kostki nie dają wygrać, chociaż patrz. A ja mogę lepiej jednak tam pojechać, bo się nad tym myślałem. Dobra, trudno. No czekaj, wiem, że ja nie mam szans. Też teraz mógłbym go tam zamknąć. Ten też ma pionka, który jedzie tamtym. 6 to ja sobie wyjadę, stąd wyjadę. Teraz trzeba może mieć 5. No ale. Się może okazać, że ten ruch na jeszcze większy sens. Ma 3. Dobra, jest 2 jest. Nie wiem, co mnie tak śmieszy. Na razie jeszcze wyjadę, tym też nie. No i czemu jest 5? Nie! 1, proszę, 1. Może moim kostkom coś odbiło. Dobra, jest. Uff, się już nie powstrzymali. 1, tak. Dobra, ja nie mam szans. 2, 4. No to to na tyle.